Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Otra Vlogu. Ja dzisiaj wstałam o godzinie 6 i możecie się zdziwić, dlaczego taka wczesna pora, ale dzisiaj właśnie zaczynam pierwszy dzień pracy. Co prawda z tego, co dostawałam informację na początku procesu rekrutacyjnego, moje godziny pracy to będzie od godziny 8 do godziny 15, bo osoby niepełnosprawne z orzeczeniem mają takie zalecenie, że pracują jedynie 7 godzin, no i mają trochę dłuższą przerwę niż osoby normalnie zatrudnione na etat. Tak jak dla Was etat jest 8 godzin dziennie, tak dla mnie etatem jest 7 godzin dziennie. Dlatego właśnie od 8 do 15. Mam nadzieję, że te godziny nie ulegną zmianie, bo właśnie takie mi bardzo, bardzo odpowiadają. Dzisiaj jednak jestem zmuszona być troszeczkę szybciej w pracy, czyli na Skype'ie i później też na szkoleniu, bo wiadomo, pierwszy dzień pracy i została wyznaczona trochę wcześniejsza godzina, dlatego też wstałam, ale mam w planie ogólnie wstawać 6 bądź też 6:30, bo chciałabym rano, nie wiem, dla Was jeszcze opublikować film, czy coś zrobić, wiecie, zawsze człowiek rano jest troszkę taki nieogarnięty, więc fajnie by było, gdybym po prostu zdążyła się rano ubrać, wiecie, zrobić brwi, zrobić twarz, w szczególności kiedy dla Was nagrywam vloga. Jakoś nie jestem zwolenniczką, pomimo pracy w domu, pracowania w piżamie. Chociaż nie wykluczam, że pewnie i takie dni się zdarzą. To będzie pewnie zależało od tego, jaki będę miała nastrój, jaki będę miała tydzień, noc i jak będę się czuła. Ale nieważne. Muszę Wam przyznać, że jestem lekko zdenerwowana, bo szczerze mówiąc nie wiem, czego się spodziewać i czuję lekki strach, że sobie nie poradzę. Ale to jest po prostu strach przed nieznanym, więc trzeba brać byka za rogi i iść dalej. I dlatego pewnie zniknę na kilka godzin i tak mniej więcej teraz będą wyglądać vlogi. Ale mam mieć przerwy, więc postaram się gdzieś tam w przerwie do Was odezwać i powiedzieć, jaki jest. No i później po obiedzie normalnie będziemy dalej nagrywać vloga, będę dalej nagrywać vloga, będę dalej Wam pokazywać, co się u mnie dzieje. I myślę, że teraz powoli już wrócimy tak w miarę regularnego vlogowania. Jeszcze raz zaznaczę, że w weekend vlogów nagrywać nie będę, bo mam trochę inne plany, ale za to w przyszły weekend będzie ciekawy vlog, ale myślę, że o tym opowiem Wam później. Wczoraj również chciałam zrobić dla Was wieczorem live'a, ale okazało się, że wyskoczyło mi ważne spotkanie. Była taka tradycja pośród moich znajomych, w szczególności z jednej wspólnoty, że właśnie pierwszego, bądź też drugiego, ale przeważnie 1 listopada idziemy razem na groby i po prostu wieczorami się spotkamy, odmawiamy nieszpory właśnie na cmentarzu i odwiedzamy groby znajomych. Tym bardziej, że z jednej mojej wspólnoty niestety już dwie moje koleżanki umarły i jedna Tym bardziej w tym roku, więc to już w ogóle było trochę takie ciężkie doświadczenie. Szczerze mówiąc, myślałam, że ta tradycja już została zerwana i po prostu tego wyjścia na cmentarz nie będzie, ale kiedy dostałam informację, to stwierdziłam, że wolę przełożyć live na dzisiaj, bo dla mnie takie wyjście, odwiedzenie, wiecie, koleżanek na cmentarzu i to jeszcze na takim drugim cmentarzu w Redzie, na który po prostu pierwszego nigdy nie chodzę z rodziną, bo nie mam tam rodziny, tylko mam tam koleżanki i właśnie przeważnie ze znajomymi chodzę. Głównie z koleżankami, ale głównie ze znajomymi. I sprawiło mi ogromną radość i stwierdziłam, że dla mnie to jest dużo ważniejsze, dlatego po prostu przełożyłam live'a. Mam nadzieję, że się na mnie nie gniewacie. Ja teraz nie będę tutaj długo mówić, bo niedługo muszę siadać do kompa i myślę, że odezwę się do Was na jakiejś przerwie. Jeszcze przed pracą chciałabym Wam tylko pokazać kartkę z kalendarza, bo wczoraj przewróciłam już na listopad i jest naprawdę kolejna fantastyczna kartka w tym kalendarzu z Deona. Trochę jest mi smutno, bo w tym roku jak na razie nie ma tego kalendarza i to jest, wiecie, takie no przykre. Co prawda na Deonie jest teraz inny, ale już nie w takiej super formie. Prawdopodobnie kupię tamten, jeżeli nie znajdę nic lepszego, ale szkoda, że nie kontynuowali tego kalendarza, bo on jest naprawdę rewelacyjny. Tutaj mamy takie hasło: Bogu łatwiej powstrzymać gniew niż miłosierdzie. Naprawdę mega pozytywne, mega fajne i tak daje kopa na cały miesiąc. Właśnie mam przerwę w pracy. Pozytywna wiadomość jest taka, że jest u nas naprawdę bardzo ładna pogoda. Jak widzicie, słoneczko fajnie świeci. Pewnie jest dość mroźno. Dzisiaj tego nie sprawdzę, bo nie wychodzę, ale zazwyczaj u nas już właśnie pod koniec roku, czy na początku roku, czyli w tych jesienno-zimowych miesiącach, jak jest słonecznie, to powietrze jest dość mroźne. Ale nieważne. Mimo wszystko, mimo tego słońca, jest taka ciężka atmosfera, wiecie, jestem dość śpiąca, dlatego właśnie chcę się napić kawy. Przyznam, że od kilku dni jestem taka zamulona. Jak na razie w pracy jest ok, teraz mam szkolenie, więc nie robię, wiecie, nic ambitnego, tylko głównie słucham, odpowiadam, testuję, pokazuję mi różne rzeczy, jak co zrobić, więc jest to może nie za bardzo takie, wiecie, ekscytujące, tylko po prostu potrzebne. Każdy musi się przeszkolić, żeby potem wiedzieć, jak pracować, prawda? Jak na razie dzień upływa mi dobrze, o dziwo udało mi się też wiele rzeczy gdzieś tam w przerwie zrobić, czy też przed pracą, więc jestem naprawdę zadowolona. Myślę, że odezwę się już do Was po pracy. Oczywiście jakby coś się wydarzyło, to zrobię Wam jakąś przybitkę, ale myślę, że widzimy się już po pracy. Przed chwilą skończyłam pracę, ale w trakcie jeszcze jej trwania przyszła paczka. Jednak dopiero teraz ją otworzyłam i stwierdziłam, że chcę Wam pokazać. Jest to mój Happy Planner, który zamówiłam na nowy rok. I wiem, że wcześniej korzystałam z innych organizerów, ale powiem Wam, że te narzędzia są super, ale nadal poszukuję czegoś idealnego dla siebie.
I wiem, że zaraz mi napiszecie, że prowadzę bullet journal, ale ja już o tym wspominałam. Bullet stosuję bardziej jako taki dziennik, jako moje wspomnienia, ale chcę mieć po prostu dobry organizer, dobry kalendarz. I muszę Wam pokazać, jak świetnie był zapakowany Happy Planner. Tutaj jest kartonik, dostałam też krówki, jest papier zalakowany z pieczątką Madamy. I zaraz jak otworzę, to Wam pokażę, jak wygląda w środku. I tak oto prezentuje się mój Happy Planner. Wybrałam niebieską okładkę w kwiaty i muszę powiedzieć, że jak na pierwsze wrażenie jestem bardzo zadowolona. Nie będę Wam go pokazywać teraz w środku, bo muszę sama go tam zobaczyć. I na pewno zobaczycie gdzieś na początku roku, nie wiem, w lutym, myślę recenzję tego kalendarza, bo na pewno coś więcej o nim powiem. Może nawet szybciej, może w grudniu publikuję jeszcze recenzję dla osób niezdecydowanych. Po prostu zobaczę, jak to wszystko wygląda w środku, jakiej jakości jest papier, ale bardzo mi się podobała ta okładka i ta szata graficzna. Mam nadzieję, że z Happy Plannerem będzie mi się dobrze planować przyszły rok. Tym bardziej, że już mi wyskoczyło kilka dalekosiężnych planów i mam nadzieję, że będę z niego zadowolona. A czego wy używacie? Macie już kalendarz? Czy może też organizer? Bo jestem naprawdę bardzo ciekawa. Obecnie jest po 15. Ja właśnie skończyłam pierwszy dzień pracy. Chyba zapeszyłam, jak wam mówiłam o pogodzie, bo niestety strasznie teraz pada i zerwał się wiatr. Zrobiła się typowa pogoda jesienna, a stąd też światło. Jeżeli słyszycie klepiące drzwi albo jakieś dziwne dźwięki z tła, to ogólnie guzik bawi się piłką i lata tutaj jak szalony po całym pokoju. Ale nie będziemy teraz na to zwracać uwagi, bo przecież to nie o tym. Chciałam wam opowiedzieć o pierwszym dniu pracy, ale postaram się zrobić to krótko i zwięźle, bo zaraz idę na obiad, a na obiad mam sushi. Wiecie, tak w ramach świętowania pierwszego dnia pracy. Ciężko się skupić, kiedy guzik łazi wokoło. Pierwszy dzień naprawdę był bardzo pozytywny. Mam teraz szkolenie. Szkolenie prawdopodobnie będzie trwało około 2 tygodni. Nie jestem jedyna na szkoleniu, bo do właśnie mojej pracy zostało przyjęte kilka osób. Nie będę tam tutaj wam mówić ani nazwy firmy, ani ile osób, no bo chcę też rzeczy zachować, wiecie, w prywatności, bo też wiadomo, firma pewnie by sobie tego nie życzyła. I na razie są to głównie konferencje na Skype'ie, gdzie, wiecie, jest wykładane szkolenie, no i potem będą testy na zakończenie i praca już, taka typowa praca, praca. Jestem ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądać. Dzisiaj było zupełnie inaczej niż będzie w przyszłości, bo to po prostu były zwykłe wykłady, ale było naprawdę przyjemnie, bardzo fajni ludzie, naprawdę po pierwszym dniu jestem bardzo zadowolona. Wiadomo, że pewnie moja opinia się trochę zmieni, jak już się wdrożę tam w prawdziwe moje obowiązki i wiecie, przyjdzie taka codzienna praca, to pewnie będę miała trochę inne zdanie, ale na razie jestem bardzo zadowolona. Teraz troszkę sobie odpocznę, zjem, pobawię się z guzikiem. W międzyczasie również chcę trochę poglądać YouTube'a, może coś pogram.
Bo dzisiaj mam live o 18 i potem jeszcze będę miała drugi live, bo będę gościć u Rafała, ale potem wam dokładnie opowiem, dlaczego goszczę u Rafała i skąd ten pomysł. Ja mam nadzieję, że Rafał nie domyśla się, ale dzisiaj są jego urodziny i jest coś planowane, ale o tym opowiem wam później. I nawet nie wiecie, jak się cieszę, że dzisiaj będę mogła sobie z wami na żywo pogadać. Jestem już po live'ie. Teraz mam w pół godziny przerwy, dlatego pójdę wypić ciepłą herbatę, chwilę odpocznę i zaraz wbijam na live'a do Rafała. Dlaczego dzisiaj taki maraton live'owy? Bo dzisiaj Rafał z kanału Życie na Wózku ma urodziny i jego moderatorzy przygotowali dla niego naprawdę fantastyczną niespodziankę. Wy również pomogliście im, bo potrzebne były osoby. Dlatego też zostałam poproszona, żeby być na live u Rafała, żeby pomóc tak doprowadzić tą niespodziankę do końca. Oczywiście zgodziłam się z ogromną chęcią. Teraz już mogę mówić o tym otwarcie, no bo jak wy to oglądacie, to już jest po wszystkim. Co to za prezent? Specjalny film i ten film będzie dostępny na grupie Rafała oraz będzie dostępny najprawdopodobniej na mojej grupie, więc jak ktoś chce go zobaczyć, bo na przykład brał w tym udział, to naprawdę serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że dużo Was z mojego live'a przyjdzie do Rafała, bo to naprawdę zarąbisty chłopak. I ja chwilę odpocznę i muszę Wam powiedzieć, że po takiej przerwie taki półtorej godzinny live to trochę mało dla mnie. No niestety nie nagadałam się z Wami, no ale dzisiejszy ważniejszy był Rafał, więc dlatego mam nadzieję, że w weekend uda się zorganizować dłuższy live i że po prostu na spokojnie sobie porozmawiamy. Myślę, że odezwę się do Was już po live'ie, u Rafała oczywiście. Jestem już po live'ie u Rafała, jest godzina 22. Co prawda live jeszcze trwa, ale ja już się pożegnałam. Dlaczego? Dlatego, że po prostu chcę jeszcze dla Was zmontować vloga i zacząć go wrzucać. No oczywiście najpierw dogram końcówkę, skończę montować i po prostu pójść spać, bo jutro znowu już wstaję już o 6 do pracy, no to byłoby głupio, gdybym po prostu, wiecie, siedziała do jakiejś pierwszej w nocy, a jutro była nieprzytomna. Mam gotową ciepłą herbatę, więc przyszłam do kuchni na ciepłą herbatę. Napiję się, chwilkę odpocznę, może coś obejrzę na YouTubie, wtedy zmontuję film. Na szczęście vlogi montuje się dość prosto, więc to jest ich akurat bardzo fajna strona, że można je zmontować. A filmy po prostu myślę, że te specjalne będę nagrywać trochę szybciej montować, bo wiadomo, że filmy stacjonarne nie będą codziennie. Myślę, że vlogi w listopadzie też nie będą codziennie. Postaram się, żeby były często, ale nie codziennie, żebyście po prostu oczekiwali na vlogmas, a nie żeby to było takie normalne. A przy okazji chciałabym wam pokazać, jak wygląda ten stół, o co mi chodzi. Widzicie? Jak podjadę do stołu, to mam go na takiej wysokości. Co prawda to nie jest mega złe, ale no jednak, no nie tak miało być. No ale cóż. Bardzo fajnie się przy tym stole je.
A skąd ta różnica? Okazało się, że po prostu płyta blatu jest te 2 cm grubsza niż było powiedziane, że ma być. I właśnie stąd ta różnica, bo oczywiście wysokość... O, guzik się tłucze miseczką. Bo wysokość blatu od spodu, tak, czyli od podłogi tutaj do momentu, gdzie zaczyna się blat, jest idealna, tak, że po prostu mi joystick wjeżdża pod stół i nie mam z tym problemu, tylko że po prostu tu blat jest bardzo szeroki, bardzo wysoki i jest troszeczkę wyżej, stąd ta różnica. Ale jak widzicie, w kuchni oświetlenie jest dość dobre i nie wyglądam jakoś bardzo żółto, więc bardzo mnie to cieszy. Jeszcze powinnam zapalić LEDy i wam pokazać, ale to może już nie dzisiaj. Bo tutaj pod szafkami, o czym zapomniałam wam powiedzieć w filmie, są LEDy i to naprawdę fajnie wygląda, bo z dwóch stron w sumie mamy 3 szyny z LEDami, tak, bo tutaj nad stołem, potem tam dalej w następnej części, no i z drugiej strony tutaj do zlewu. Oczywiście nad zlewem nie ma, bo tam już jest suszarka, a tutaj nad kuchenką są LEDy. I to wygląda naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście chodzi mi o kuchenkę mikrofalową. Dobra, lecę montować i chwilę odpoczywać i myślę, że później się jeszcze z wami pożegnam. Jest 21:20 i ja właśnie kończę montować film. Przyszłam się tylko z wami pożegnać, bo prawie bym o tym zapomniała. Dzisiaj był dla mnie bardzo trudny i emocjonujący dzień, ale mimo wszystko cieszę się, że nagrywałam vloga i cieszę się, że też tak miło się on zakończył. Rano było trochę stresu związanego z nową pracą, ale wszystko potoczyło się bardzo pozytywnie, co naprawdę niezwykle mnie cieszy. Dodatkowo później był wieczór live'ów. Co prawda powinnam dzisiaj pójść na wspólnotę, no ale coś musiałam wybrać, więc ostatnio troszeczkę odkładałam YouTube'a, dlatego dzisiaj postanowiłam poświęcić trochę czas na YouTube. Jutro również prawdopodobnie będę nagrywać vloga, więc będziecie mieli troszeczkę vlogów, bo co prawda w weekend nie bardzo będę miała kiedy nagrywać vloga, ale może postaram się w niedzielę coś nagrać, zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Mam też dużo pomysłów po prostu na filmy stacjonarne i chciałabym troszeczkę ich ponagrywać w listopadzie, bo wiecie, potem przyjdzie vlogmas, codzienne vlogi i trochę te filmy pójdą w odstawkę, dlatego właśnie w listopadzie chcę się głównie na nich skupić. Ale oczywiście vlogi też będą, więc się nie martwcie. Może w niedzielę nagram, tylko dajcie mi znać, bo w niedzielę prawdopodobnie będę miała totalnie domowy dzień. Czy chcecie, żebym nagrywała domowego vloga? Jeżeli chcecie, nie ma problemu, nagram dla was. Ale często powiem wam, że mam taką obawę, że jak nagram, wiecie, takiego domowego vloga, to że pojawią się komentarze, że to jest nudne, że ja nigdzie nie wychodzę, że ja nic fajnego nie pokazuję i tak dalej, tylko gadam i gadam. I czasem mam opory, żeby coś takiego nagrywać. Dlatego czekam na waszą opinię, bo jeżeli nie chcecie domowego vloga, to nie muszę go nagrywać. Wszystko zależy od was. W tym miejscu bo chyba będę się powoli z wami żegnać, no bo i tak położę się koło północy, a wstaję o 6, więc i tak trochę mało snu. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego vloga. Zachęcam was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!